Minecraft Przyjaciele.
Dzień dobry, dzień dobry, drodzy widzowie, dzień dobry, dzień dobry, witamy, tutaj Minecraft Przyjaciele, witamy, witamy, witamy. Słuchajcie, dzisiaj bardzo ważny dzień. Czemu ja chodzę po stole, no... Dobra, słuchajcie, dzisiaj jak widzicie happy birthday, czyli kto ma urodziny, kto ma urodziny, kto ma urodziny, no wiadomo, no Ala, a kto inny mógłby jeszcze tutaj w tym domu mieć urodziny? Znaczy w sumie każdy, ale dobra. Ewa, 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 Ewa.
Co znowu, co?
Słuchaj, powiedz mi, już jest tort? Jest już tort?
Jeszcze nie ma, spokojnie, cierpliwości.
A to kiedy będzie?
A skąd ja mam wiedzieć? Skąd ja mam wiedzieć?
Okej, dobra, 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 poczekaj, ja tutaj jeszcze postawię kilka balonów, dosłownie dwa balony, tylko poczekaj, gdzie tego drugiego postawić, no?
Pięknie ozdobiłeś.
No, dzięki. Bardzo fajnie, prawda? Tak mi się wydaje, że akurat...
Mhm.
O, może na dworzu postawię. O, tutaj. Pyk. Można w bilarda sobie dzisiaj pograć na dworzu. Dobra. No dobra, to ja lecę po Ale, będziemy jej śpiewać 100 lat i tak dalej, także będzie fajnie. A ty tam może byś jeszcze troszeczkę przyszykowała ten stół, co nie? Nie wiem, to taki jakiś pusty jest.
No dobra.
To nie wiem, jakieś soczki czy jakieś ciastka postaw, nie wiem, cokolwiek.
Okej. Dobra, wszystko zrobię, spokojnie.
Dobra, no dobra, dobra, dobra. <laughs> Ala, Ala, halo, halo, Ala. Ala? Halo? Ala? Ala? Pod łóżkiem jej nie ma. Pod komodą też nie. W garderobie jej nie ma. Wojtek! Wojtek, Wojtek, Wojtek.
Nie ma mnie. Nie ma mnie.
Halo, puk, puk, puk. Wojtek.
Chodź jak chcesz.
Wojtek, Wojtek.
Nie ma mnie. Ta książka mnie uświadomiła, że mnie nie ma.
Co ci jest? Co? Wojtek, co ci jest?
No mnie nie ma, bo ta książka powiedziała, że mnie nie ma.
Nie mów.
Nie istnieje. Rzuć sobie.
A jaką książkę ty w ogóle czytasz?
Wiesz, Cing Ciong Hao Hao. Jakaś chińska.
A to jak możesz ją rozumieć, jak nie umiesz chińskiego?
Ej, czemu masz książkę?
Ja mam książkę?
A w każdym razie.
Nie wiem. Dobra. Słuchaj, widziałeś Ale?
Nie przypominam sobie.
Bo ona niby ma dzisiaj urodziny, a jej nie ma.
Nie, chyba.
Znaczy, u niej...
Też ma dzisiaj urodziny? A co to są urodziny?
No, Ala ma. No chyba sobie żartujesz.
Urodziny? To jakaś chińska nazwa, tak? To sprawdzę w słowniku zaraz.
Nie, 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 nie. Dobra, nieważne. Chwila, może na tarasie jest? Nie, na tarasie też jej nie ma, no kurczę. W toalecie jej nie ma? Halo, puk, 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 tam ktoś jest? Chyba nie. Nie, nie ma jej.
Zamknęłaby się, gdyby była, nie?
Czekaj. Ewa jest na dole, więc chyba mogę wejść do niej do pokoju. Nie, ale u niej też jej nie ma. Do akwarium raczej by się nie zmieściła.
Ej, kto dokarmiał do końca te rybki?
Ej, nie ma jej!
Że aż tak.
Poczekaj, jeszcze zobaczę na dworzu. Jeszcze zobaczę na dworzu. No tak ładnie ozdobiłem ten dół. O.
Teraz lepiej?
To ja sprawdzę pod choinką.
No w sumie możesz jeszcze troszeczkę dodać. Tak mi się wydaje. Że tak
To muszę ubiec wtedy.
Nie, pod choinką też jej nie ma.
jeszcze troszeczkę pusta jest. Tak mi się wydaje.
Dobra, chwila.
Dobra, ja idę. Ewa, nie widziałaś czasami Ali? Bo jej nie ma.
Powiem ci tak, ja ją widuję wtedy, kiedy ona gdzieś tutaj przybiega lub kiedy do niej idę, albo ona do mnie, a tak to ciężko ją znaleźć.
No to idź do niej, w tym momencie jej tam nie ma.
Ej, jest tłumaczenie polskie.
Na co?
O nie, ja się od niego trzymam z daleka.
Z chińskiego.
Oj, dobra, słuchajcie. Ewa, słuchaj, słuchaj. Ty zapomnij o tamtym, co się tam stało.
No co, słuchaj.
O, on się już uspokoi, prawda?
Ciężko mi o tym zapomnieć.
Ała, ała.
Prawda? Uspokoisz się? Dobra.
Co to jest? Co to za słowo uspokoić się?
Słuchaj,
Takie coś nie istnieje.
sprawdź sobie w słowniku chińsko-polskim, angielsko-niemieckim.
I takie coś jak odsuń się ode mnie, bo ci się coś stanie. Ostrzegam.
Dobra, to ja zobaczę jeszcze na dworzu.
Dobra, poszukaj jej, bo wtedy to wszystko pójdzie na marne, no.
Poczekaj, zobaczę jeszcze w altance. W altance zobaczę, może ona jest w altance.
To ja spróbuję poszukać pod stołem bilardowym.
No przecież taki ważny dzień dla niej, kiedy ona ma...
Też nie ma.
Ile... A chwila, ile ona dzisiaj skończyła lat?
Dzisiaj są jej urodziny, tak?
Jesteś jej bratem.
Ej, a... A, no tak, o kurde, to ona 16 skończyła. Coraz starsza jest, jakoś tak.
O, może tutaj... Wydaje mi się, że mogło dojść do katastrofy.
Ty, poczekaj. Poczekaj. A przepraszam bardzo, ja mam takie pytanie, czy ktoś wie, co to jest za dziura pod tą tutaj?
Kret nakopał.
Czekaj.
Ej, krety tutaj były jakieś?
No właśnie, ale znaczy,
No inteligentny ten kret.
Jaka dziura?
wiecie co, nie wiem, czy krety robią, jak robią sobie jakiś dół, to robią sobie drabinę?
Wiesz, no właśnie chyba to jakiś Einstein był.
Coś mówiłeś?
No bo patrz, no tutaj jest dziura z drabiną. I jeszcze różowe jest w środku.
Myślałam, że to twoje.
Moje?
Może się jakoś spróbuję przedostać. Nie da się.
No myślałam, że to twoje.
To nie przedostanę się.
Weź to przesuńcie, no przecież jesteście chłopakami, jesteście silni, tak?
Dobra.
No to przesuńcie.
No właśnie.
Dobra, czekaj.
Dawaj, bierz to. O!
O, dobra. O, dobra, przesunąłem.
No przestaw to.
Poczekaj.
Dobra, wchodzimy, czy nie?
Zaraz tak, wchodzimy, czy nie?
Ja pierwszy. Ja pierwszy.
No a, no chyba, oczywiście, że wchodzimy.
Dobra, to ja będę pilnował tyłów. To ja będę pilnował tyłów.
Tam, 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 tam.
A jasne, jasne.
Misja
Dobra,
Właśnie lepiej, a nie gadaj,
uratowania.
już idę, no.
tchórzu.
Dobra.
Dobra, a pistolet wzięliśmy? Ej, wow, ale tu różowo jest.
Ewa, co jest? Ewa,
Co to ma być?
Krety chyba nie stroją swoich
poczekaj, poczekajcie, poczekajcie.
Co?
pomieszczeń, tak, nie?
Ala?
Co wy tu robicie?
To. Kret!
Ala, Ala,
A, co tam? Hej, Ala.
Co wy tu robicie? Już stąd!
Od kiedy ty czytasz książki aż tyle?
ale co ty robisz?
Ewa!
Sama to zrobiłaś?
To ja.
Wow, ale to piękne.
Co jest? W ogóle skąd ty miałaś pieniądze na coś takiego? Przecież kopanie w ziemi
Idźcie sobie!
Ponieważ ją znam.
akurat na... Jak ją znasz? A to co
Ej,
No bo chyba to jest oczywiste,
ona robi?
coś się stało z ręką?
że to sobie ogarnęła, tak? No przecież ona jest bardziej, przecież ona jest lepsza w ogarnianiu hajsu i niezależna od ciebie, no taka
Ręką.
Co?
prawda.
Ej, ona ma chyba bandaż na ręku, nie?
Przykro mi, taka prawda. To jest taka prawda, ona jest...
A przez co ona niby zarabia?
Masz bandaż na ręku.
A skąd ją mieć? Po prostu jest bardziej rozgarnięta niż ty, to powinno ci wystarczyć.
Ała, no nie bij.
Idźcie sobie!
Dobra, Ala, spokojnie, powiedz nam, jakim cudem ty wyszłaś zza ściany? W ogóle może byś zdjęła ten regał z siebie.
Jakbyś chciał wiedzieć. Jestem silniejsza. Wiesz, właśnie taki jest problem, że ja się przykleiłam.
Aha. A co jakbym zniszczył to?
Ale miękka porcelana.
A.
O.
O.
Co?
Co jest?
Proszę! Czemu wy mi to robicie?
Co to jest?
Bo się cię martwimy czy coś.
Ale to była moja tajna baza!
Czemu? Wow.
Jaka tajna baza?
Ej.
Jak to wygląda jak jakiś klub
I mi o niej nie powiedziałaś, serio.
Chwila.
gamingowy czy coś takiego, no.
Chwila.
Przecież to jest oczywiste, że to jest tajna baza, nie poznajesz różowego i fioletowego i tego wszystkiego.
Proszę, idźcie!
Ale...
Czemu wy mi tu robicie?
Ała.
Dobra, dobra, zapominamy o tym, co tutaj było. Wychodzimy.
Dobra, nara.
Wychodzimy. Pamiętaj, żeby o 15 przyjść do domu.
O, ała. Chwila.
No
Dobra,
Tego.
sorry, Ala, Ala, no.
zostawcie ją, zostawcie ją i idziemy.
Co?
Wszystko będzie dobrze.
Przepraszamy.
Dobrze, wychodzimy.
To nie było celowe.
Jak chcesz, to pożyczę ci książkę,
Wychodzimy.
Dobra, wychodzimy,
trzymaj.
Wychodzimy.
Fajna książka, serio.
okej.
Nie czytaj tej książki, bo będziesz tak samo głupia jak on.
Tłumaczenie na polski jest.
Nie
Weź sobie.
No serio.
tłumacz tego.
No taka dobra lektura, no.
Nie tłumacz żadnego słowa, co tam jest.
Odzywajcie się do mnie nigdy.
Dobra, zapominamy o tym, co tam było, za chwilę będzie przyjęcie, znaczy ona nawet nie...
Ej. Chcecie posłuchać? Chcecie posłuchać porad
Wiecie co,
Dobra, zostaw
psychologicznych?
tak mi...
to, żeby nie było, zostaw to z powrotem.
Wiecie co? Tak, w ogóle jakoś tak dziwnie się złożyło tak, jakby ona zapomniała o tym, że ma urodziny?
Coś relacje się. Nie mam pojęcia. Być może trzeba posłuchać porad psychologicznych.
Może to lepiej, bo wiesz jakie to jest, jak się ktoś ci rozwali urodziny, to może lepiej, żeby nie wiedziała, że są jej urodziny. Tak w skrócie.
A no właśnie. Poczekaj, kiedy w ogóle będzie ten tort?
Ogólnie po co jedziemy z tym tortem o tej godzinie? Kto zamawia tort o tej godzinie?
Przecież ale ma urodziny.
O Boże, wreszcie dojechaliśmy. Ile można jechać? Na jakimś zadupiu jest ten dom. Dobra. O, i weźmiemy sobie tort. Świeżutki. Co myślisz, młody?
No fajnie.
Dobra, chyba taki roztopiony im się spodoba. Gdzie tu jest wejście? O, gruba impreza będzie.
No dawaj, chodź szybciej.
Dobra. Dzień dobry.
Dzień dobry, halo, tort przynieśliśmy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, doskonale, doskonale. Trochę późno, ale okej.
Dzień dobry.
No, mąki zabrakło.
A długo wyjedziecie? Długo wyjedziecie do siebie?
Tak, bardzo długo. Jesteśmy z kilka kilometrów stąd.
No, jest już wieczór, więc może będziecie chcieli z nami zostać? Nie wiem.
My chętnie. Nie mamy innych planów.
No, super. Tylko mogę wziąć ten tort? Byłoby mi miło.
Gdzie zostawi ten tort? Trzeba by go...
No, na stole, tutaj na środku.
Chwila, już.
Dobra, może jednak ten tort wezmę do lodówki.
Nie no, spokojnie, to jest taki specjalny tort. One tak lubią.
Tak, specjalne. Mhm, tak. Bo jeszcze mi pan tutaj resztę tortów pobrudzi normalnie. Dobra, to ja idę go zanieść.
Ala.
No dobrze, drodzy widzowie, to już jest ta chwila, to jest ten moment właśnie. Biorę tylko prezent i lecimy na imprezę. Na imprezę lecimy, tak. Lecimy na imprezę. Halo, halo, wszyscy są gotowi? Można zaczynać?
No tak, właśnie przyjechał tort.
Ala.
No, a przyjechał? A, no fajnie. O, dzień dobry, dzień dobry. A to gdzie jest Ala?
Dzień dobry.
Gdzie jest Ala?
Po imprezie się
No gdzie jest
No
rozliczymy.
Ala?
zobaczymy. No jeszcze jej
Gdzie jest Ala?
A.
nie ma.
Nie, nie.
No to niech przyjdzie szybciej.
No a to jest nasza wina, że się nas obraziła?
A nie wiem, a w ogóle gdzie jest Wojtek?
Ala.
On tam w pokoju się zaszył, albo czyta tą książkę, albo tam płacze, nie wiem, jedno i to samo.
A no tak, no złamane serce, to wszystko przez ciebie, Ewa.
<laughs> Ty dobrze wiesz, co mi Krzysiek zrobił, on mówi, że ja mu złamałam serce.
No i tam, i tam.
No już.
No gdzie jest ta Ala? No kurde.
No Ala, no.
Może ją wyciągnijmy z tej nory.
A.
Nie, nie wchodźmy tam lepiej więcej, bo znowu dostaniemy
Ale poczekaj, bo... Poczekaj, bo...
O jaką norę chodzi?
Poczekaj.
nie twój interes.
Ale to poczekaj, to gdzie ona jest? Bo przecież jest przestawiona ta...
Gdzie ona jest?
O, że teraz coś... No i już jestem mokra. No nie.
Gdzie jest Ala?
No, może jest u siebie w pokoju? Na przykład?
Czekaj, ale... Gdzieś ją słyszę. Tylko nie wiem gdzie.
Ale
Ala! Ala, zdejmij z siebie <laughs> zjeżdżalnię.
Nie, jej nie ma.
Ala, halo, halo.
Nie mam żadnej zjeżdżalni.
No jak nie masz? Masz.
Co to jest? Co to jest?
Niespodzianka! Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego!
Po tym, co mi zrobiliście, to nawet nie przyjmę od was prezent.
Proszę, to jest ode mnie. Słucham?
Ala, czekaj, Ala!
Ala, dawaj, 16 to już jest dobry rok, słuchaj, no.
My nie chcieliśmy!
Trzeba iść.
My nie chcieliśmy ci tak zrobić.
Zobacz, no nawet my to wszystko przygotowaliśmy.
Ale prosiłam was, abyście...
Nie prosiłaś.
Jak ty nawet nie powiedziałaś, nawet nie wiedzieliśmy, co to jest w ogóle.
Znaleźliśmy to przypadkiem. Powinniśmy się na ciebie gniewać za to, że takie rzeczy zrobiłaś, a my jesteśmy wręcz,
No.
mój prezent!
no...
A my jeszcze ci zrobiliśmy imprezę.
Powinniśmy dać ci szlaban za to, naprawdę.
Oddawaj mój prezent!
Znaczy szlabanem i tak pewnie po którymś razie na pewno się skończy.
To jest dla niej prezent, nie wydzieraj się.
Zatrudnij.
Ja nic nie powiedziałem.
<laughs> Nie wcale. No po prostu, Ala, sorry, ale doceń to, że my się na ciebie nie krzyczymy.
Ala, no właśnie. To tak po pierwsze. Doceń.
Gdybyście nawet krzyczeli na mnie, to by było lepiej niż wkradli do mojej...
Mamy na ciebie krzyczeć? Jeśli tego chcesz, to okej.
No właśnie. Mamy na ciebie krzyczeć?
Ale ty wiesz, że ukryłaś bazę, wydałaś pieniądze, nie wiadomo skąd, więc ty
Ale dajcie mi coś powiedzieć, no!
A co masz nam do powiedzenia?
mi nie wtajesz, że to.
No słuchamy. Ała, no kto mnie uderzył?
To nie jest miłe, że ja każę wam wyjść, a wy oczywiście co robicie?
Młody.
Na swoje, nie? Bo inaczej nie może być. Musicie tam wejść i nawet jakbym ja nic nie mówiła.
Dobra.
A ty co niby czasem robisz?
Zachowywaliście, jakbym ja nic nie mówiła.
Też czasem się tam włazisz do pokoju, żeby przyniosłaś tam kurczaka i psa do domu.
Dobra, chodźmy do domu.
Ale się zgodziliście.
To zaraz powiem, że nie, to zaraz powiem, że nie i te wszystkie dwa zwierzaczki pójdą do schroniska.
Ja nic nie powiedziałam, nawet nie mam żadnego prawa głosu. Michał, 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 Michał,
Co?
Nie!
No to się uspokój i
Michał, Michał,
Bo ja sobie idę, tak.
idź na przyjęcie.
Michał, Michał, jedna rzecz.
Co?
Dlaczego ty zawsze podejmujesz decyzję w tym domu? Ja rozumiem, że to jest twój dom, ale bez przesady.
No właśnie to właśnie się dowiaduję, że to był bardzo zły pomysł, żeby jej dać te zwierzęta.
Czemu ja o żadnych rzeczy nie wiem?
No ale no to co my zrobimy teraz z tym wszystkim?
Dobra, mówię, że to będzie na święta i tyle. Dziękuję.
A no dobra, no to wszystko to sobie zjemy na święta.
Ale co na święta?
Baba ci koguta niesie i te wszystkie balony, to wszystko.
Tu. Tak. No.
Ale ładnie.
No.
Dzięki. Podziękuj twojemu bratu.
I zobacz, jeszcze masz tutaj mikrofon. Dawaj, śpiewaj, śpiewaj baba, śpiewaj, poczekaj, poczekaj.
Papatki, papatki.
I masz wszystkie ciasteczka ulubione.
Jak ci powiem teraz, to słuchaj, śpiewasz baba ci kogutanie się tu dla wszystkich widzów.
Ja siadam.
No.
Dobrze.
No, Michał nie
I sobie.
To jest, poczekaj, ja też sobie usiądę, ja też sobie usiądę.
zasłonij mi.
Dzień dobry, panie
Nikt nie komu ci
Sobie no.
bałwanie.
ciasteczka. Masz
Ej, ale ja go nie
Dobrze.
wszystkie ciastka.
zapraszałam.
Ale to przecież twój kolega z klasy.
Mój gałgan.
No właśnie.
Którego nienawidzę.
Młody, złaź z tej choinki.
Dobra, nieważne, po prostu śpiewaj, nie ignoruj.
Nawet nie pamiętam jego imienia.
Dobra, śpiewaj.
Poza tym baba ci koguta niesie, baba ci koguta niesie, baba ci koguta niesie, baba ci koguta niesie.
Dobra.
Tu. Idź
Super,
Brawo,
sobie!
brawo.
brawo, brawo, brawo.
Brawo.
I tym wspaniałym akcentem, drodzy widzowie, o, patrzcie, kto przyszedł, patrzcie, kto przyszedł,
Denerwuje mnie on. Kto go zaprosił?
Brawo!
patrzcie, kto przyszedł.
No, już przeczytałem swoją lekturę, bardzo fajna, chiński rap, normalnie.
Tak, świetna, co nie?
Chiński rap.
Tak.
Spóźniłeś się znowu.
No właśnie.
Znowu, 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 znowu.
Jak zwykle.
A ja mam młotek.
Człowieku.
Naprawdę nie możesz tego zrobić poważnie.
Ała.
Nie możesz tego zrobić poważnie, naprawdę.
<chuckles> Dobra, już.
Ja rozumiem, że ty nie lubisz takich rzeczy, ale na
Nie.
Dobra.
serio.
Przestań!
Dosyć!